This madness has to end, Bruce.
Ja tu Nero, witam was w następnym materiale i prawdopodobnie ostatnim materiale, jeżeli chodzi o fabułkę Injustice 2. W poprzednim materiale był grany Superman. Tak, komputer nam wybrał. To jego zakończenie widzieliśmy. Powiedzmy, że poniekąd te złe. Tym razem zakończenie Batmana. Sprawiedliwość absolutna. Jazda.
You don't want to do this.
Ciekaw jestem, czy dużo będzie się to różnić. Cyk, bombeczka. Jakie fajne, proste. Tarcza. No generalnie to, że on musi sobie to wyobrazić rzecz, którą chce stworzyć poprzez ten pierścień, co nie? Kreatywna postać. Nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie. No i w ogóle przypominam, ja wiem, że już ten stateczek nie jest kontrolowany przez Brainiaka i tak dalej, pewnie wszelakie jakieś tam, wiecie,
Arthur, don't do this. You don't want to follow Clark.
rzeczy obronne są wyłączone.
I'm not following anyone.
Ale hop normalnie przebił se, jak gdyby nigdy nic.
You've never understood Atlantis, Bruce. We are an ancient people with an old-fashioned sense of justice.
Dziurę zrobił w stateczku, tyle, nie? Super, nie? Dobra, czyli tak, pierwszy przeciwnik Aquaman, jeżeli chodzi o Batmanka, spoko. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie ukrywam, że dużo na pewno wygodniej będzie mi się grać Batmanem. Taki, powiem, że dla mnie, wiecie, dla takiego troszeczkę laika, bardziej mobilny, nie? Czymś co mogę rzucić, fajny taki doskok mam, ten taki
Don't waste my time.
spear, tak jak wiecie, Skorpion ma, przyciąganie, nie? Ten sznur z pistoleta. Spoko, spoko. Jak widzicie, tymi shurikenami możemy sobie rzucić w różnym kierunku. Góra, dół. Spoko. Bum, bum.
You can't beat an Atlantean.
Jak to dziwnie zgarnęło w ogóle, ej!
Don't be so sure.
Przecież Aquaman był w ogóle gdzieś, kurde, piętro wyżej. Okej, <laughs> tu widzę, ciekawe się rzeczy dzieją w tym. No może jakoś, nie wiem, hitbox siadł, nie? <laughs> Ale dosyć zabawnie to wyglądało, nie? Aj. Wiecie, próbuję różne ciosy robić, żeby ta waleczka troszeczkę bardziej, wiecie, taka ciekawsza była, nie? Dlatego też rzucam tymi shurikenami do góry i tak dalej. O, cyk, wślizg, saneczki, niczym Jaca Góralski.
Atlantis needs to get with the times.
Kto wie, ten wie, o co chodzi. Ale mu. Tylko <laughs> dosyć ten trójząb zabawnie się wbił, jeżeli chodzi o detale graficzne gierki.
I'm tired of fighting you, Arthur.
O, mamy podróbę Raidena. Przypominam, jak coś, Raiden jest dostępny w tej grze jako DLC. Może kiedyś porobię też właśnie laderki, żebyście sobie mogli zobaczyć każdą postać.
Batman knew they double-crossed him. We have to move.
Trzeba też pomyśleć nad Mortalem, tych postaci też troszeczkę jest, a nie każdą mieliśmy okazję pograć, jeżeli chodzi o fabułkę.
There's no escape.
W ogóle jaki przeskok ten, nie? Że nagle w mieście jesteśmy, nie?
You wish to fall? So be it.
No tak, no bo jako Batman nie ma super zdolności, tylko polega raczej na inteligencji, sprycie i bajerach. Na pewno nie będzie przygotowany, że nagle będzie musiał, nie wiem, jakoś magicznie lądować, tak? Kuźwa, zakolak, ty baranie, ty.
Go back to Kahndaq, Alan. Stay here and you'll be prosecuted.
You'd have to capture me, Batman. And I've underestimated you for the last time.
Dobra, utkaj maczandę tamty, ale dostaniesz teraz na kichę, nie? Pyk. Proszę. O, przerzucił w ogóle mnie. Ej, ten ładunek został. W sensie mogliśmy tak jakby wejść na niego. Pewnie by to powodowało jakiś wybuch czy coś takiego. Spoko rzecz. Lubię takie, wiecie, niespodzianki, nie? Takie zagrywki. W Street Fighterze też dużo takich rzeczy jest na przykład, nie? Że rzucamy sobie coś na ziemię i wiecie, możemy wepchnąć przeciwnika na coś takiego, nie? To wiecie, dużo szachy już się zaczynają, takie fajne szachy się zaczynają, co lubię właśnie w takich gierkach, nie? Nie na pałę przyciskanie guziczków, tylko bez kitu jakaś strategia, pomyślenie, nie? Mały, mały damage, ale wiecie, taki z fajnym pomyślunkiem, fajnie sobie, naprawdę, kurczę, bijatyki mega, mega można sobie urozmaicać, co nie?
It's my turn to
Don't bet on it.
Jak tam z paskami stoimy? Nie, no jestem troszeczkę w dupci. A co tam, wykorzystam. Wydaje mi się, że powinien być mniejszy ten procent. Jakbym pewnie dał 0, to ten procent mógłby być kapkę większy. Ale siadło, cyk, dostał zielonką.
All that ancient wisdom.
<laughs>
Wasted.
A, bo też warto wspomnieć, bo oczywiście nie wspomniałem o tym.
Supergirl, where are you?
Jeżeli chcemy rozegrać tak jakby inne zakończenie, co nie?
Lead them to the caves.
To zauważyłem, że gra tak jakby nas nie dopuszcza, jak nie mamy rozegranych wszystkich kompletnie rozdziałów. To znaczy 2, 3 rozdziały. Poczekaj, chyba 3 rozdziały są, gdzie gramy dwoma postaciami. Wiecie, Green Arrow, Black Canary, Cyborg, Catwoman, Firestorm z Skarabeuszem, Blue Beetle, tak? I to chyba wszystko. Nie, jeszcze był ten, wróć. Jeszcze był Black Adam i Aquaman. I musimy rozegrać wszystkimi postaciami, czyli wiecie, jak raz przyszliśmy, tak, daną postacią, to gramy sobie drugą i wtedy mamy to jakby dostęp, możliwość, żeby rozegrać ten jakby dodatkowy chapter, to drugie zakończenie, nie?
She led us right to him.
It's no accident you brought us here. Of course it isn't.
I warned him about Diana, but I didn't believe you'd turn on me.
Batman przygotowany.
This is the last time, Bruce. No more secrets, no more schemes.
Schemes? I'm not the one who stoked Clark's worst fears.
Ale to już taki, wiecie, konkretny pancerzyk, nie? Zbroję założył. Normalnie, Knight Armor jazda. <laughs> Ale mimo to i tak na maskę dostaje, nie?
To pacify man's world, Kal needed steel, not compassion.
But you didn't bring peace.
Boże, ciebie to ubiję po prostu z rozkoszą wręcz, no.
You started a war.
Tak mnie drażniła ta postać w praktycznie całej serii, że masakra, nie? Na początku taka wielce, wiecie, dobra mamuśka, tego, dbanie o tą Supergirl i tak dalej, ale potem kuźwa, jak nie wiem, Superman czegoś nie zrobił, albo dostawał baty, to o, zrób coś, Hal, tego, jedziesz. No kuźwa, no. Mega mnie drażniła ta postać, autentycznie, nie? Ale cyk, komboska dostała. I boom. Essa. Jazda.
Your only hope is surrender.
Trzeba uważać, bo ma 4 paski.
Sznurka mogłem spróbować rzucić. Ale spoko, ważne, że jest damage, cyk. No.
You're getting shut down.
O tym mówiłem.
Don't be so sure.
O tym właśnie mówiłem, o tym właśnie mówiłem. Niepotrzebnie w ogóle wciskałem paski, w sensie podczas tego starcia, ale nic, nic, na spokojnie, na spokojnie. O, zakucła, ty.
Want a job done?
Kucnęła wariatka.
Ask a woman. Hail Hermes!
Zamknij paszczę, kuźwa. Gówno byś zrobiła, gdyby kuźwa nie Superman, tak naprawdę, kuźwa. Pyk, pyk. Trochę zdupiłem, ale nic. Bo wydaje mi się, że byłem w stanie ją wykończyć. Dobra, cyk, tak też można. Łatwo.
Your war is over.
Idź, pozdrów tego swojego Superboya, nie?
Fighting on the same side, it felt like old times. But I guess we both knew it would end this way.
Do you remember that night when you told me Lois was pregnant?
Okej, czyli dużo tu się nie różni, bo już ten dialog widzieliśmy wcześniej.
You knew, even before I said anything.
Tylko po prostu widzimy ze strony bardziej tutaj waleczki, scenki Batmana, nie?
That was a good memory.
From another lifetime.
I miss the people we were then.
Me too.
<laughs> Cały czas śmieszy. <laughs> Ta rakieta jak wchodzi bomba taka.
Quit, Bruce. You can't win.
You of all people know, Clark. I never quit.
Spokojnie tutaj. Batman na pewno przygotował na ciebie jakieś trikasy.
Wine's overrated.
Także na spokojnie, misiu kolorowy. No mówię, tutaj strasznie Supergirl, ja wiem, młoda, jeszcze niedoświadczona w boju i tak dalej, spoko, okej, nie? No ale no wydaje mi się, że raczej z Supermanem tutaj by większy bój stoczyła, nie? Ale kto wie, kto wie, może Injustice 3, o ile jeżeli takowy w ogóle powstanie, nie? Plus do tego, wiecie, no dwa zakończenia, więc też tak, no zostawili taką trochę, wiecie, furteczkę, nie?
Don't waste my time.
Chociaż z drugiej strony patrząc na to, co się dzieje ogólnie w Warner Bros., tak? <laughs> Trochę bym się martwił o tego Injustice, nie? Tak, patrzę tutaj chociażby na Legion Samobójców, tak?
That's what I call justice.
Gdzie Harley Quinn dosłownie jak psa. Nie, on trafi tym! Oh, god damn it. Dosłownie jak psa Batmana rozwala, nie? Masakra. Ogólnie tam ludzików z tej Ligi Sprawiedliwych, nie?
You will lose.
Ja rozumiem, wiecie, po jakimś mega potężnym pojedynku, nie?
I'm just warming up.
Ale nie dosłownie jak wiecie, no jak gówno, nie?
So far, I've held back.
Dobra, no dwa paseczki, lecimy, cyk. Regeneracja zdrówka, przyda się, cyk, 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 cyk. I pyk, kolano zagłady. Iś. I teraz się zastanawiam, czy to będzie koniec. Jeżeli on po tym starciu wygrał, to trochę uważam, że Batman dostał zmarnowanie potencjału. Dlaczego? Ja wiem, założył super zbrojkę, na którą był przygotowany, wiecie, on to było na taką nietypową chwilę, w razie czego, okej, dobra, ale trochę brakuje mi tutaj, wiecie,
Is he?
He'll be out for a while.
chwilę będzie dochodził do siebie, okej.
I'm sorry, Kara.
Brakuje mi u niego takich, wiecie, tych sztuczek jego, nie?
For what?
W tych cutscenkach. W sensie na sam koniec, nie?
I couldn't save him.
No bo co, no. Nie było takiego boom, jeżeli chodzi o zakończenie, nie?
Kara, it's safe now.
Okej, czyli go po prostu wpuści do takiego więzienia.
Even without my powers, the Phantom Zone can't hold me. I'll be back.
We'll be ready.
Króciutko, będziemy gotowi. Jeżeli dobrze pamiętam, to w Mortal Kombat vs. DC ktoś też tak chyba został
I don't. I wish.
We were family, Kara.
We still are. I hope someday you'll see that.
uwięziony, ale mogę się mylić, nie jestem pewny teraz.
Are you all right?
No.
Ale jak wróci, to super dziewczyna już będzie przygotowana.
This symbol should give people hope.
Na spokojnie, jak równi z równi będą się napierdzielać.
He made them fear it.
That symbol's meaning is up to the person who wears it. When Clark and I founded the Justice League, we didn't govern people. We protected them, plain and simple. Maybe the world could use a team like that again. Welcome to the Circle of Trust.
Cyk, piona zbita.
I to tyle. Po prostu witam w gronie zaufanych osób. Kurde, jeżeli chodzi o Batmana, to brakuje mi takiego właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, nie? Że ta waleczka z Supermanem była, wiecie, taka, że on wyrzucał swoje najlepsze bajery, nie? No bo co, wyciągnął tak naprawdę ten nożyk, który był pokryty tym kryptonem, tak, i tak dalej, przez to mógł zadać zacięcie, to było zajebiste. Ale jakby cały czas wyciągał na niego taki sprzęcik, podejrzewam, że w tym pancerzyku, no bo nie chcę mi się wierzyć, że on dosłownie uderzając, wiecie, nie wiem, miał jakieś, nazwijmy to, wszczepy czy coś, coś tam musiało być dodane, że rzeczywiście ten Superman dostawał taki oklep, nie? No bo tak sam z siebie, no to zakończę, no mówię, brakuje mi te... I tu fajnie by się na przykład fajnie by się wkomponowały te właśnie na przykład quick time eventy, co mieliśmy chociażby w jedynce, nie? Czemu zrezygnowali w dwójeczce z tego? Nie mam pojęcia. Ja wiem, one występują raz na jakiś czas, ale jednak jest to jakieś urozmaicenie gierki, tak? Więc co jakiś czas trzeba być czujny, tak? I jednak tam powciskać jakieś guziczki, nie? Także spoko. No ale no co, no dali nam walki może nie podwójne, ale to, że musimy wybrać postać, którą chcemy grać, tak? A rezygnacja z walek podwójnych, które były w Mortal Kombat chociażby 9. No ale już w Mortal Kombat 11? Wróć, w dziesiątce chyba. Już mieliśmy chyba wybór postaci, co? Jeżeli chodzi. Coś mi się takiego kojarzy. Chyba że mylę. I w 11 rzeczywiście coś takiego było. Anyway, nieważne. Nieważne. No co, no to takie zakończenie bez takiej pompy, nie? To jednak drugie zakończenie, w sensie poprzednie zakończenie, czyli Supermana, daje taką pompę większą. I to jest właśnie takie, co by było, jakby rzeczywiście jednak Superman wygrał, nie? Jest Supergirl i postać, która przypuśćmy, nie wiem, pojawia się jakoś, nie wiem, magicznie, tak? W sensie, wiecie, dodaję do fabułki, ona się zgrywa z super dziewuszką, tak? I cyk, i wspólne pokonanie Supermana, Batmana, tak? Bo to są prawdopodobnie najsilniejsze persony. Czemu najsilniejsze persony? No bo mają te bajery od Brainiaka chociażby, nie? Także wiecie, z super dobrego zrobić super złego. No wydaje mi się, że całkiem, całkiem, całkiem spoko by to było. Całkiem by to fajnie działało. I wiecie, powolutku wdrażanie starych, dobrych bohaterów, nie? Zielona Latarnia, Flash i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc wydaje mi się, że jednak zakończenie Supermana większą pompę ma, większy sens ma. Tutaj nie mamy takiego, wiecie, co dalej, nie? Co by było, gdyby dalej, nie? No wiadomo, mogą dawać jakichś, nie wiem, innych złych, nie? Darkseid, tak? Między innymi chociażby ten, który był w właśnie Mortal Kombat vs DC. Zastanawiam się jeszcze, no Joker, no nie ma Jokera, on teoretycznie jest, ale go nie ma, wiecie, o co chodzi, nie?
Joker został zajumany, przez to cały syf praktycznie powstał w chociażby pierwszym Injustice, no i ciągnie się to w dwójeczce. Przy Supermanie powiedziałeś Joker albo Lois, no to kuźwa, no knockout, KO, no dosłownie z ciebie Superman mielonkę robił. Więc, no mówię, zastanawiam się, kogo by tu musieli dać, żeby rzeczywiście jednak byłoby takie, wiecie, boom, nie, że no bo jak Brainiac wszedł, no to czułeś, nie, że kurde, niby pierdoła, ale gościu walczy intelektem, technologią troszeczkę, spoko, nie? Jakoś to okej wygląda, nie? I przede wszystkim, no Superman tutaj fajnie odegrał swoją rolę, mimo że nie przepadam za tą postacią, bo mnie drażni to, że wiecie, on jest super i w ogóle on przez bibułkę i tak, no drażni mnie ta postać po prostu, nie? Ale no, fajnie tutaj został napisany, tak, że mówię, antybohater, nie? To samo, co mieliśmy w Mortal Kombat, jeżeli chodzi o Liu Kanga. Czyli wiecie, super wybraniec bogów i tak dalej, piękna, super majestetyczna postać, która ma czynić dobra. No nie, kuźwa, no bo jednak nie oszukujmy się, o, Raiden to, Raiden tamto, ale Raiden później się okazał jednak zły, tak, bo Raiden miał inny plan niż ja miałem i trzeba się przeciwstawić, ajajaj, złe dziecko, ja ci dam, p, p, p. No. Dobra, bo już mi odbija, nieważne. <laughs> No wiecie mi o co chodzi, nie? Także ten. No ale no co, mieliśmy bawienie się różnymi osiami czasu, pętlami czasu i tutaj też, tak, powiedzmy na swój sposób też to było wykorzystane, co było dosyć ciekawym rozwiązaniem i to w jedyneczce bardziej. No ale no mówię, no co może być w trójce, nie mam pojęcia. Najprawdopodobniej no, można się spodziewać jedynie jakiegoś, wiecie, innego złego, ale mówię, zakończenie Supermana według mnie może być zakończeniem kanonicznym i wtedy ktoś musi się pojawić, żeby uratować właśnie Supergirl i razem zniszczyć Supermana, ogarnąć jakoś Batmana, żeby wrócił powiedzmy do normalnej istoty. Wiecie, jakoś go ocknąć, żeby nie służył Supermanowi. Nie mam pojęcia jeszcze, co mogę dodać. Tyle ode mnie. Kończymy Injustice 2. Kolejna bijatyczka na kanale. Spoko. Co będzie następne? Nie mam bladego pojęcia. Pewnie coś tam wymyślę na spontanie. Także bądźcie czujni. Także co? Tyle ode mnie. To było Injustice 2. Powiedzmy, że niemal całe, no przynajmniej jeżeli chodzi o funkcje takie story, fabularne. <laughs> Funkcje. No jeżeli chodzi o story mode, tak. Mówię, są jeszcze ladery, jeżeli byście chcieli, no to możemy te ladery kiedyś sobie porobić, tak. Czy to z Injustice 1, 2, też trzeba pomyśleć o Mortalach. Tyle ode mnie. Ja lecę. Wam życzę miłego dzionka, czy też wieczoru, w zależności jakiej porze oglądaliście. Ja byłem Nero, jeszcze raz powtarzam, Injustice 2 to było. No co, trzymajcie się, na razie, cześć, yo, tyś, tyś, pał.